Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season.
Dzień dobry, kochani, witajcie w ostatnim vlogmas w tym roku. My dzień zaczynamy godnie. Bardzo proszę. Ostatnie okienka w kalendarzach pora otworzyć. Tu mamy kartkę. Mikołajowi już chyba zabrakło inwencji, bo nawet nie ma koperty. Szukaj pod kominkiem. No dobra. Mam nadzieję, że pod tym. Jest tu skarpeta <laughs> wypchana. <laughs> No nie, jak byliśmy jakiś czas temu razem w outlecie, to mówiłam mu, że ten sweter mi się podoba. SK, mam nadzieję, że będzie dobry. On jest, to jest Villa, czyli to jest sklep only. Fajny, taki oldschoolowy. 24 w Mixit. Odczuwam lekki smutek, że to ostatni dzień. I tutaj mamy peanut butter z białą czekoladą i słonym karmelem. Bardzo smaczne, znam to. Mamy tutaj mini miksytkę i jest coś jeszcze. Jezu, na bogato dzisiaj, słuchajcie, w tym okienku. Tak, jeszcze zerknę, ale to wszystko. I to jest świąteczna mieszanka do kieszeni z taką grafiką. Mixit, dziękuję za wspaniały kalendarz. Piotrze, tobie również bardzo dziękuję. Potrzebujesz?
No, potrzebuję.
No dobra. Słuchajcie, ja pakuję jeszcze ostatnie prezenty, których nie mogłam wcześniej spakować, bo nie przyszły wszystkie rzeczy, które zamówiłam. Pamiętajcie, że jak wy oglądacie ten film w dniu Wigilii, to ja to nagrywam dzień wcześniej. Tutaj mam mojego asystenta Luisa, o, i on <laughs> pokazuje, jakiej mam użyć wstążki. Kolejna zmiana stylizacji dziś. Mam czerwony świąteczny sweter, taki sam jak Oliwia. Wyglądam jak Zorro, teraz w ogóle mnie nie widać. No właśnie, mamy takie same swetry z Oliwią. Aha. <laughs> Mamy takie same czapki. Więc wyglądamy trochę jak wariatki. Nie wiem, czy się zrymowało, czy co? Ale miejsce parkingowe w dzielnicy Gdańsk-Chełm dzisiaj to był wyczyn. Wszędzie długie, długie kolejki. A Oliwka idzie do dentysty, do mojej doktor Oli. Oliwia też uwielbia do niej chodzić, więc idziemy.
3, 4 i jeszcze trochę, bo czwarty był za mało.
No i nadszedł ten dzień, na który tylu z nas czekało. Jest 24 grudnia. Ja już jestem gotowa na dzisiejszą ucztę, ale jestem gotowa dla Was, bo przyszłam złożyć Wam życzenia. Rokrocznie robię to przy choince i znudziło mi się to, <laughs> więc dzisiaj akcent świąteczny, ale jesteśmy zupełnie w innym miejscu. Chcę Wam, kochani, życzyć przede wszystkim tego, żebyście żyli tu i teraz, żebyście potrafili skupić się na tym, co macie w życiu dobrego, a zapewniam Was, że jak się zastanowicie nad tym, to okaże się, że tych rzeczy jest naprawdę sporo u każdego z nas. Chciałabym, żeby każdy z Was był szczęśliwy w taki sposób, jak on chce, żebyście mieli komfort bycia szczęśliwymi bez jakichś wyrzutów sumienia, czy też bez dopuszczania sobie komentarzy osób, które waszego szczęścia nie będą rozumieć. I tak, tego właśnie Wam życzę. Zdrowia, to wiadomo, 2020 zdrowie to jest po prostu moc. I moi kochani, nigdy nie traćcie wiary w co tylko chcecie. Po prostu wiara uskrzydla, wiara dodaje energii, wiara daje nadzieję na lepsze jutro i wiara sprawia, że potęga naszych marzeń jest dużo większa, także nigdy nie przestawajcie wierzyć. I też życzę Wam siły, siły do tego, żeby podejmować trudne decyzje, żeby zmierzyć się z tym, co los nam rzuca pod nogi. I tutaj rzucę takim powiedzeniem, które Wam też opisałam pod zdjęciem na Insta. Kiedy życie rzuca Ci pod nogi kłody, to kup sobie tartak. No nie? To jest po prostu piękne. Uwielbiam to powiedzenie, bo ono w bardzo prosty sposób uzmysławia nam i przypomina, że z każdej beznadziejnej rzeczy i słabej sytuacji możemy stworzyć coś dobrego dla nas. I tego też Wam bardzo życzę. Jestem niezwykle wzruszona zawsze, jak Wam składam życzenia, bo czuję się, jakbym rozmawiała przy stole wigilijnym z rodziną i dzieliła się opłatkiem, także ja wirtualnie z Wami się <laughs> teraz tym opłatkiem dzielę. Moje życzenia są szczere. Chcę, żebyście naprawdę byli szczęśliwi, bo im więcej szczęśliwych ludzi, tym więcej dobrej energii wysyłamy w świat i możemy pomóc tym osobom, które jej nie mają, tym osobom słabszym, no nie? Easy. Wszystkiego najlepszego. Widzimy się, myślę, że za jakiś czas. Bardzo, bardzo Was kocham i dziękuję za kolejny wspólny rok na YouTube. 2020. Mamy to, za chwilę wchodzimy w nowy rok. Wszyscy tak się nastawiają, że on na pewno będzie lepszy. Wszystkiego dobrego. No i co, nie jecie dzisiaj za mało. <laughs> Trzymajcie się. Pa!
Cares about yesterday, my favorite holiday. It means.